Spotykamy się tradycyjnie pierwszego września, żeby oddać hołd, cześć żołnierzom września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. W tym roku mija osiemdziesiąt jeden lat od tego aktu zaatakowania przez hitlerowskie Niemcy drugiej Rzeczypospolitej. Wiemy, że ta wojna to była wojna tragiczna. To była wojna światowa, wojna globalna, wojna totalna, która przyniosła miliony ofiar. Dane statystyczne mówią, że gdzieś około pięćdziesięciu pięciu milionów osób w trakcie tych działań wojennych drugiej wojny światowej straciło życie. Wojna światowa druga rozpoczęła się od Polski. My, jak historycy podkreślają, mamy specyficzne położenie między Europą Zachodnią a Europą Wschodnią i trzydziesty dziewiąty rok, to co się wydarzyło, był tym rokiem tragicznym, rokiem, który spowodował, że faszystowskie Niemcy zdecydowały się na zaatakowanie Polski, a później nasz sąsiad wschodni siedemnastego września również to samo uczynił. Jak podkreślamy niejednokrotnie, nastąpił kolejny rozbiór Polski.
Stańcie do apelu.
Chwała bohaterom! Siema! Ład! Salwą!